Nagrywamy? Nagrywamy. Witam. Dzisiaj troszkę nietypowo będzie, tak jeszcze nie nagrywałem, ale jakby to faktycznie się komukolwiek spodobało, to być może w tym kierunku będę, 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 będę działał. Więc tak, w weekend mm, troszkę zaszalałem na znanych portalach aukcyjnych i ogłoszeniowych. E, Przyszły dzisiaj dwie paczuszki, które prawdopodobnie będą e, przyczyną kolejnych filmów, ale dzisiaj przyszły i zobaczymy, czy faktycznie w tych paczuszkach przyszło to, co zamówiłem, bo z tym to różnie bywa. Całkiem fajne rzeczy, które no, ja lubię robić takie, może nie robię tego na co dzień, ale mam ochotę spróbować. Więc generalnie tak, przejdziemy. Paczuszka pierwsza, paczuszka druga, troszkę mniejsza. Patrzę, patrzę się tutaj w ekran, czy dobrze widać, bo nowy setup mam, kamerek i wszystkiego innego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak, pierwsza paczuszka. Hmm. Może nie będę wam mówił od razu, co tutaj jest, chociaż pewnie w tytule filmu to umieszczę, <laughs> więc i tak już wiecie, co tu może być. Na razie tylko rozciąłem folię, bo przed nagraniem z samej góry, żeby zobaczyć, czy chociaż pudełko mówi, co tutaj jest. O proszę, co tutaj jest. O, takie coś zamówiłem. E, tylko tak, mm, żeby nie było tak fajnie, kolorowo i pięknie i żeby to miało sens. E, zamówiłem sprzęt w dobrej cenie, ale oczywiście oznaczony jako uszkodzone. I e, kolejne filmy no zapewne, mm, jeżeli tu w ogóle jest to, co zamówiłem, mam nadzieję, że jest. Kolejne filmy mm, będą o tym, jak doprowadzamy ten sprzęt do użyteczności. Więc tak, tutaj jest Oculus, e, wersja druga, sześćdziesiąt cztery giga. E, takie cudo, pudełeczko się zgadza, zobaczymy, czy zawartość również. O, nawet tutaj jakieś piękne. Powiem szczerze, że nigdy tego nie używałem, nie bawiłem się jeszcze taką rzeczywistością wirtualną. Będę miał okazję teraz, więc fajosko. E, teraz tak, takie, taki sprzęcik. E, zaraz tutaj pokażę. Tutaj ustawiłem takie rzeczy, że o, pokażę wam ekran. I na ekranie udało mi się takie cudo złapać za troszkę ponad pięć stówek. Tak jak tutaj widać. E, z tym, że co jest nie tak. E, jest całkiem przyzwoicie, e, ponieważ nie jest to sprzęt całkowicie niesprawny, który by się nie włączał. Ma taką typową dosyć usterkę.
Usterka ta mianowicie polega na tym, że, mm, że, że, że pady driftują, czyli tak jakby pomimo, że my już nie ruszamy, to nadal gdzieś tam na boki ciągną. E, więc będzie okazja nagrać filmik, jak to wymieniam. Może nie instruktażowy, bo nie robiłem tego wcześniej, ale, ale będzie można popatrzeć, zobaczyć, e, zainspirować się, poznać moje błędy, zobaczyć, co można zrobić lepiej, a co gorzej. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo źle. Druga sprawa, podobno, mm, podobno opaska też jest jakoś tam podarta, czy nawet jakieś inne elementy hełmu. Dobra, więc tak. Mm, tutaj odłożymy tą drugą paczuszkę na chwilę. Sprzęcik. Pudełeczko jest. Zajrzymy do pudełka. Ja zajrzę, a wy też zajrzycie, pewnie, że to odłożymy sobie. Pudełeczko, by się zgadzało. Zobaczymy jeszcze może. Może tutaj będzie coś lepiej widać. Aha, taki zrobiłem setup. Mam i kamerę na biurko, na siebie. I, i, i pracuję nad tym setupem. Zaraz, gdzie to się otwiera? Gdzie to się... Ła, otworzył. Gdzie to? Uwaga. Tadam! Jest sprzęt! To bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że jest to, co zamówiłem. Pytanie, czy jest w takim stanie, jakim być powinien. Działać, ruszać się rusza. Będzie trzeba zapewne to jakoś podłączyć, przetestować. Zobaczyć, jak bardzo źle jest. Z tego, co się orientowałem, niektórzy próbują czyścić te pady, joysticki i tak dalej, że to trochę pomaga, ale potem i tak, z tego co widziałem, osoba, która mówiła, że jej pomogło, to potem kolejny film, jaki nagrała, to jednak wymieniała te joysticki, więc zapewne one będą do wymiany. Tak to wygląda. Się zgadzało. Pięć stóweczek. Już teraz jest trójka wyszła. Ja wiem, że to nie jest szczyt wszystkiego, ale jak się jeszcze będzie można przekonać, u mnie nie będą raczej tylko nowe rzeczy, tylko będą różne cuda. O, takie pudełeczko. Powiem, że nawet nie wiem, co w tym jest. Nigdy nie miałem Oculusa. A, ładowarka, no tak, U S B C. Proszę bardzo. Tak to wygląda. I hełm. Ua, Oculus. Yeah, ma napis Oculus. To chyba dobrze. Soczewki są na swoim miejscu. Co? A, tu jest podarte. Eee, to ja się bałem, że gorzej, bo nie było na zdjęciu. Tutaj mamy takie coś. Spróbujemy. A, i tutaj dalej też. I tu jest jakieś uszkodzenie, ale to jest element, który myślę, że w razie czego uda się wymienić.
Doprowadzić sprzęt do stanu bardzo dobrego, takie mam nadzieję, działającego. Zaraz. Nie mam takich jeszcze fajnych guzików jak niektórzy, żeby ich pykać. Muszę myszką pykać. O, zaraz zobaczymy. Uwaga. Wy zobaczycie mnie, jak ja w tym wyglądam. Ja was nie zoba- ja się nie zobaczę. O, zaraz może się zobaczę. Nie zobaczę się. No i tak to wygląda. Potem... O kurka wonna! Widzę logo od razu. Po założeniu widzę metę. To chyba działa. Wow, kręci się. Niesamowite, ale pewnie muszę głupio wyglądać. Jeszcze gra. To chyba też dobrze. Wow, coś mignęło, coś błysnęło. O, i się rozglądać mogę. Bajer. Tu każą mi coś odblokowywać, jakieś cuda. Dobra. Teraz nie czas na to. Nawet muzyka gra. Niesamowite. Dobra. Film <laughs> nie jest o tym, jak ja się tutaj rajcuję tym, chociaż to też fakt. Yy, ale będzie o tym, co będziemy robili potem z tym. Super jest sprawa. Zamówiłem, tak jak widzicie, za pięć stówek na trzyliterowym portalu z ogłoszeniami, który wszyscy znacie. O, o kurka, coś mi dzwoni. Na trzyliterowym portalu z ogłoszeniami i to jeszcze pojawi się w kolejnym filmie. To na pewno. Teraz będzie druga paczka. Dobra, to, to już sprawdzone. Pora na paczkę numer dwa. E, to w przeciwieństwie do tej pierwszej, mm, nie kupiłem na trzyliterowym portalu, tylko na portalu kiedyś aukcyjnym, teraz coraz bardziej próbującym udawać Amazona. No ale jakieś tam aukcje cały czas mają. Tutaj nawet nie brałem udziału w aukcji, tylko tak mówię, znalazłem ogłoszenie, tak sobie smutno wiszące, przyglądałem już nawet ze dwa dni chyba. Się nikt nie interesował, a ja się zainteresowałem. Przełączymy, żeby było lepiej widać. O. Żeby było lepiej widać i zobaczę, wy zobaczycie, ja zobaczę, wszyscy zobaczą. My, wy, oni. O, to tam jest. Ciekawe, czy pudełko jakieś jest? Pewnie nie ma tego, co jakieś pudełko, ale czy... E, pudełko na pewno nie jest od tego, co kupiłem. Okej, to nara. Nie, ja nie kupiłem reflektora. Zobaczymy, co mi wysłano w kwocie też, załóżmy, że atrakcyjnej, gdyby nie ten dopisek uszkodzony. Chociaż też nie jest to tragiczne uszkodzenie. Uwaga, uwaga. I folia bąbelkowa. Zaraz zobaczymy. Oj, będzie chyba to, co zamówiłem. Proszę, proszę. Uwaga. Uwaga, uwaga.
Ni, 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 Nintendo, Nintendo D S Lite, które również jest w stanie idealnym. Może tak, zanim go obejrzymy. Tutaj już pokazuję, co tutaj jest nie tak. To był nasz Oculus. O tak. Więc tak, Nintendo D S Lite, srebrna uszkodzona. Zawiasy do wymiany, no to zawiasy. Zobaczymy, czy do wymiany, do naprawy, czy kawałek obudowy, czy całą, coś będziemy robili z tym. Nosi ślady użytkowania, górny wyświetlacz dobry, kilka rysek, dolny wyświetlacz posiada ryski, brak klapki dolnej. Tak, yy, taśma, właśnie, taśma do wymiany, jak się rusza kalpką, zanika obraz. Hmm. Do wymiany? Może spróbujemy niekoniecznie do wymiany. Ja spróbuję ją zregenerować, chyba że będzie to straszne druciarstwo. To wtedy może trzeba będzie ją wymienić, o ile się da. Zobaczymy. Brak ładowarki, proszę rozważyć, bla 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 i tak dalej. I to cudo zdobyłem za siedemdziesiąt pięć złotych z wysyłką za zero złotych. Zaraz w takim razie przyjrzę się jeszcze ponownie cudu, czy to tak faktycznie wygląda. O, proszę. Jest. Zawias tutaj się o, rusza. Ale nie jest całkiem wyrwany. Powiem, że hmm, tutaj jest jakoś dosztukowany jakimś papierkiem, czymś. Ale jakby to tak rozłożyć ładnie, można by go zregenerować. Tylko wymienić. I się okaże, jak to będzie dalej. Żeby było śmieszniej, Nintendo też nigdy nie miałem takiego. Miałem Advance'a. O, włączył się. Zaraz zobaczymy, jak to z tym ekranem. Proszę. Pięknie. Działa. Ale jak ruszać klapką, powinien nie działać. Bo jak będzie cały czas działał, to o czym ja film nagram? Tutaj wam się wydaje, że zanikają te kratki, ale nie, nie zanikają, tylko to chyba już kwestia kąta i kamery. Jak na razie powiem tak, że nie chcę zanikać, jak ruszać klapką. Wszystko działa. Podejrzewam, o, coś mryga. Podejrzewam, że ten zawias mógł tutaj uszkodzić. Co? O, coś mrygnęło. Fajnie, będzie coś do zrobienia. O, coś mryga. Ten zawias pewnie coś uszkodził, ale proszę. Włączać się włącza, działać działa. Będzie filmik z rozebrania tego cuda.
I poprawienia tutaj tego, co jest do poprawienia. Będzie można obejrzeć go od środka. Będę miał taką przyjemność niewątpliwą i myślę, że i wy również. Dobra. Eee, dobra, dobra, dobra. Eee, więc tak. O, nie, to dobra. Jeżeli się wam podobało, jeżeli takie filmiki <laughs> mają jakąś rację bytu, łapka w górę. Jak jest całkiem do kitu, do bani, bądźcie szczerzy, łapka w dół. Przeżyję to. Komentarz, co jest nie tak. Jak mój setup, czy daje radę, jeżeli chodzi o kamerki. No tak jak mówię, to jest nowy setup. Wcześniej nagrywałem filmiki, które próbowałem, żeby były instruktażowe z tego, co robię tak naprawdę na co dzień. I takie filmiki no też będę czasami wrzucał. Ale generalnie jednak czasowo łatwiej, przyjemniej dla was w oglądaniu pewnie też będzie zobaczyć mnie tak faktycznie w akcji na co dzień. Zarówno z jakimiś laptopami, czasami komputerami stacjonarnymi, a poza tym takimi rzeczami jak teraz jeszcze są kolejne, w tym momencie dwie paczki w drodze, bo w weekend serio za, zaszalałem z fajnymi rzeczami. Tylko na razie dotarły te dwie, więc tyle wrzuciłem. Jak chcecie zobaczyć, co będę z tym dalej robił, jak będę robił, czy mi wyjdzie, czy spartolę robotę, zapraszam do oglądania, subskrypcji, dzwoneczki, powiadomienia i tak dalej. Wiecie, co robić. Dzięki, na razie.